Na gdyńskim niebie zbierają się chmury, zaczyna wiać wiatr, ptaki poznikały, ludzie szybciej chodzą, no więc będę się streszczał, ażeby nie zamokła mi kartka na deszczu. Witam Was z Gdyni, z pięknej góry. Po mojej lewej stronie jedna z kilku stadnin koni, niedaleko obwodnica. Patrycja w tej stadninie za moimi plecami jeździ sobie na, na rudziku. Wobec tego tatuś spróbuje zdegustować swój ulubiony styl. Skoro Patrycja wykorzystuje swój czas w sposób ulubiony, więc ja też. Przed nami American I P A, piwo domowe z zaznaczonym kapslem. Klasa, klasa, jeszcze raz klasa. Styl mój ulubiony, dlatego że ja lubię na gorzko. Mam również przepis. Jest to siódma warka Adama Cinka ze Zgierza. Warzy Adam od października dwa tysiące czternastego. I teraz tak, użył tutaj słodów Pale Ale dwa przecinek sześć kilo, monachijski jeden kilogram i to wszystko. Kurczę, można? Można! Przez R Z. Nie ma karmelu. Pale Ale i monachijski jedynka. Dalej, chmiele Citra, Amarillo i Cascade użyte do gotowania. E, na cichą Citra, Simcoe, Mosaic, Crystal, Centennial, Cascade. No normalnie rozwaliło mnie to, coś wspaniałego. Drożdże U S zero pięć bez starteru, ale uwodnione. Tydzień na burzliwej, dwa tygodnie na cichej. Butelkowanie dwudziestego ósmego marca. E, jeżeli chcecie zobaczyć fotogalerię, to możecie sobie, ja to trochę szybciej, bo się czas, e, biegnie, powiem. To jest cink, C I N K kropka P L, ukośnik gallery new, po angielsku przez dwa L, ukośnik hash, ukośnik, a, ukośnik galeria, ukośnik sto sześćdziesiąt osiem. Kurczę, właśnie nie wiem, czy galeria, ale chyba tak. Dobrze. dwadzieścia litrów na sześćdziesiąt dziewięć stopni, zacieranie jednotemperaturowe między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt minut na sześćdziesiąt siedem do sześćdziesiąt osiem stopni Celsjusza, wygrzew siedemdziesiąt osiem stopni Celsjusza i fermentacja w, e, wysłodzone dwanaście litrów w osiemdziesięciu stopniach, fermentacja między szesnaście a osiemnaście stopni Celsjusza na plusie, czyli no tak jakby w dolnych, e, w dolnych widełkach. Nie mam, e, otwieracza, więc tym razem otworzę tak trochę poza ekranem, czymś innym. Ok.
A! Przepraszam, ale no to jest to, co lubią tygrysy. To jest to, co lubią tygrysy. Szklanka I P A-kowa, bo jak żeby inaczej. Piana Ecru. E, co prawda, nie, ładnie zbudowane. Już myślałem, że będzie tak słabo, chociaż w czymś, żebym tutaj się do czegoś doczepił, ale nie. E, proszę. To jest piana. Jednolicie zbudowana. Tak, tak, jestem hopheadem. Jednolicie zbudowana. No nie jest taka jak na azocie, bo ma bąbelki, ale spoko, jest bardzo dobrze, dobrze zbudowana, trwała, zbita, widać tutaj tworzy poduszeczkę dosyć wyraźną, taką, która się nie męczy. Kolor, tak jak widać, brudne, zło, brudne złoto, brudna pomarańcza, coś wspaniałego, bez ściemy, nagazowanie, widzicie? Może na ciemnym tle będzie to lepiej widać, proszę. Bardzo drobne bąbelki, które cały czas pracują, idą w górę, no i pracują nad wspaniałą pianą, dla, która cieszy oko hopheada. Coś wspaniałego, czyli kolor ok, piana ok, e, zasyp chmieli lepiej niż ok. Przejdźmy zatem do aromatu ze szkła. Kurczę, no mieszanka tego wszystkiego, co jest najlepsze, czyli owoce amerykańskie, e, ale też i żywica, las. Ja tutaj na brzegu, na skraju lasu stoję na dosyć wysokiej skarpie, więc no e, tutaj zobaczcie, mam takie szyszeczki, e, pączki, nie wiem co to jest, jakby zawsze byłem słaby z drzew, ale, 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 ale pachnie, no pachnie, pachnie miło. Cóż, przejdźmy do degustacji. E, Adam, twoje zdrowie. Wow. Wow. osiemnaście, a nie powiedziałem. osiemnaście B L G, siedem przecinek osiem procent alkoholu, sto pięć i bo liczone oczywiście e, na, na kalkulatorze goryczki. Co ja tutaj mogę powiedzieć? E, taka ilość chmieli może tylko dać jeden pozytywny efekt. Jest zarąbiście. E, jeszcze raz sprawdzę. Właśnie wierzę, która to warka Adama. No, idzie młodzież. Niedobrze, niedobrze. Która to jest warka? Siódma warka. No, mam na to tylko jedno wytłumaczenie. Ludzie, którzy zaczynają warzyć piwo, podchodzą do tego z pietyzmem. No i e, ja też kiedyś tam, jak podchodziłem, chowam kapselek, do warzenia e, piwa, no to też... E, sorry.
To też warzyłem z uwagą, pilnowałem czasów, mieszałem, żeby temperatura równolegle się rozkładała. Tak samo prawdopodobnie podszedł Adam, dlaczego? Dlatego piwo jest po prostu wspaniałe. Zobaczcie, to jeszcze pracuje. Kolor jest wspaniały. E, widzicie go trochę ciemniej niż ja. To naprawdę jest, to, znaczy, chyba że ja przykłamuję, że tak powiem, lusterko, ale e, to jest naprawdę brudna pomarańcza. Brudna pomarańcza. E, no, takiego nagazywania dobrego to ja jeszcze nie widziałem, naprawdę. Czy tu jest sto pięć I B U? No myślę, że nie. Mm, tutaj jest na pewno jakieś stopnie goryczki. Myślę, że tak siedemdziesiąt jest, czyli górna granica. Z drugiej strony może być sprawa dużo myląca, cięż, ciężka sprawa, bo tu jest aż osiemnaście I B U, a więc bardzo, bardzo górne <clears throat> widełki zachowane w stylu American India Pale Ale. Niesamowite. Wszystkie owoce, jakie umiecie sobie wyobrazić, owoce tropikalne, te takie żółte, miękkie, pomarańczowe, <laughs> grejpfrutowe, są zamknięte tutaj w tej szklance. Ta szklanka jeszcze kumuluje te aromaty. Jest to tyle ciekawy styl, że przykryje każdą wadę. Dlatego ja tutaj nie czuję żadnej wady. No, no niekoniecznie jest, ale, ale nawet gdyby była to, e, uwierzcie mi, to jest nie do wykrycia w takich warunkach. E, piwo nie idzie w stronę West Coastu, czyli jest słodkie. Ta słodycz jest kontrowana, ale to nie jest takie naprawdę takie słodkie, że jakiś tam soczek malinowy, nie mylcie z tym. Piwo jest z solidną podstawą słodową, nie ma tutaj karmelu. Mimo wszystko jest pijalne, jest bardzo dobre. Nie przeradza się w jakiś taki ulepek słodki. Podstawa słodowa daje podstawy do takiej słodowości, do takiego jasnego chleba, do być może... Nie, tu nie ma przypieczonej skórki od chleba. To, to no generalnie jakby jest słód. No trudno mi tutaj wam określić, jak pachnie słód. No bardzo przyjemnie, może tak. E... I to zaraz jest kontrowane, ta, ta przyjemna taka podstawa słodowa e, ogromną ilością go, go, aromatów i smaków e, pochodzących z chmielu. Chciałem powiedzieć, że goryczki, ale tak naprawdę, kurczę, no przy tym ekstrakcie... Nie, no dobra, jest goryczka, no przesadziłbym, jakbym powiedział, że nie ma, no jest. Ale nie jest jakaś tam masakrująca, nie jest, zalego, nie jest zalegająca, alkoholu kompletnie nie czuć, pomimo prawie ośmiu procent.
Oblepianie jest bardzo dobre. Nie, no okej, piwo jest goryczkowe. Ta goryczka wspaniale komponuje się z czymś takim słodowym, słodkim. No bez kitu, spokojnie, gotowe piwo, gotowe piwo do sprzedaży. Niejednokrotnie lepsze od niektórych piw rzemieślniczych, które są wypuszczane na nasz rynek i udają albo e, nos etykietki, że są A I P O. No to jest coś wspaniałego, doskonałe. Ono jeszcze cały czas pracuje, to piwo, nie mogę się nachwalić. E, naprawdę to piwo zasługuje na e, pochwałę. I obyś, Adamie, utrzymał e, ten poziom. Mega grapefruit, cytryna, e, las, szyszki, szyszki, so, pączki sosny, no cudowne. Nagazowanie nie rzuca się, e, nie jest takie szczypiące, ale jest e, czucie na podniebieniu i ono jeszcze podkreśla i słodowość, i goryczkę w tym piwie. Coś wspaniałego. E, coś wspaniałego. Ja kończę, bo mógłbym o tym piwie mówić długo. E, e, pić e, też mógłbym to piwo bardzo długo, ale jest tak przyjemne, że, że zaraz to piwo wypiję. Także pozdrawiam Was serdecznie, tym razem z Wielkiej Skarpy przy stadninie koni, e, bodajże Tara. Chyba nie lokuję produktu, nie wiem. E, oglądajcie kanał Browar Gdynia. Do zobaczenia.